Cykl programów dotyczy komponentu Regionalnego Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki na lata 2007-2013 w województwie podlaskim. Dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Społecznego województwo podlaskie staje się atrakcyjnym miejscem do inwestycji, podejmowania pracy, rozwijania wiedzy i innowacyjności.
Program operacyjny Kapitał Ludzki to szansa dla mieszkańców naszego województwa. Zachęcam Państwa do oglądania programu Zainwestuj w człowieka.
Każdy człowiek jest twórczy i pełen zasobów, należy je tylko odkryć i wskazać kierunek doskonalenia. Jest to jeden z głównych celów programu operacyjnego Kapitał Ludzki na lata 2007-2013, którego wdrażaniem zajmuje się Departament EFS Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego w Białymstoku. To hasło przyświeca również członkom Fundacji SPE SALVI w Białymstoku, którzy realizują projekt Twój przyjaciel Streetworker kontynuacja. Projekt przedstawiamy jako kolejny przykład dobrych praktyk w ramach POKL w województwie podlaskim.
Głównym założeniem projektu jest pomoc osobom zagrożonym wykluczeniem społecznym. Tutaj obejmujemy projektem osoby bezrobotne, czy też zarejestrowane w Urzędzie Pracy, czy też nieaktywne zawodowo. Jest doradztwo zawodowe, czyli szkolenia indywidualne, ale również grupowe z doradcą zawodowym, wsparcie psychologiczne oraz warsztaty z rozwoju umiejętności społecznych niezbędnych na rynku pracy.
Projekt fundacji opiera się na pracy kilkunastu streetworkerów w Białymstoku, Sokółce, Łapach oraz Mońkach.
Praca streetworkerów, którzy są też zatrudnieni w projekcie, stanowi bardzo duże, bardzo duże znaczenie, ponieważ oni pomimo, że gromadzą te osoby na szkolenia, to jeszcze pomagają im tak bezpośrednio, indywidualnie.
Streetworkerzy to ludzie, którzy dążą do tego, aby pomóc w zmianie dotychczasowego trybu życia ludzi zagrożonych wykluczeniem społecznym, bezdomnością, uzależnionych. Na czym polega ich codzienna praca?
Praca streetworkera jest pracą, na którą trzeba się na pewno zdecydować i być świadomym konsekwencji pracy w tym zawodzie, bo na pewno nie jest to praca łatwa, wymaga na pewno poświęcenia siebie, tak, oddania siebie ludziom, którzy nas tak naprawdę potrzebują. No i wymaga to dużego zaangażowania. Przeważnie nasza praca polega na tym, że wychodzimy na patrole, czyli obserwujemy środowisko, w którym na co dzień obracają się nasi potencjalni beneficjenci. Plus mamy też dyżury u nas tutaj w fundacji, czyli w miejscu w naszym CS-ie, czyli Centrum Streetworkingu, gdzie osoby mogą do nas przyjść i z nami tutaj sobie spokojnie porozmawiać.
Na jakie trudności napotykają w swojej pracy streetworkerzy?
Praca streetworkera jest dość trudnym kawałkiem chleba, ponieważ mamy dużo pracy, a mała jest efektywność. Tak naprawdę dużo się pracuje z osobą bezdomną, uzależnioną, a skuteczność jest różna.
Projekt Twój przyjaciel streetworker i jego kontynuacja mają swoje dalsze oddziaływanie poza pomocą wskazanym beneficjentom.
Ostatnim takim naszym przedsięwzięciem to zorganizowanie wystawy Prison Art. Było to dosyć duże przedsięwzięcie, bo zakładało nawiązanie współpracy z zakładem karnym, co też oczywiście wiadomo, ze względu na specyfikę ich pracy nie jest zadaniem łatwym. Zdobycie prac tak jakby więźniów i udostępnienie ich dla nas, no i zorganizowanie wystawy. Tak? No i wystawa miała przede wszystkim na celu tej przebicie takiej społecznej znieczulicy osób, które tak naprawdę postać więźnia kojarzą przede wszystkim z człowiekiem złym, który popełnił jakiś czyn karalny i społeczeństwo samo blokuje powrót tego człowieka.
Streetworkerzy działają w społeczeństwie i są to nowe osoby, których wcześniej tam nie było, prawda? Więc po to, żeby efektywnie prowadzić swoją pracę, muszą zdobyć zaufanie lokalnej społeczności. I dzieje się to różnymi sposobami, między innymi poprzez różne akcje skierowane do dzieci, ponieważ poprzez dzieci można dotrzeć do rodziców tych dzieci, można dotrzeć do rodzin, którym w zależności od potrzeb można przekazywać różne wsparcie.
Obecnie pracujemy nad akcją Wesołe Osiedle, która będzie rozegrana na osiedlu Dziesięciny 29 września. Będzie to akcja dla dzieci, aby się zapoznały, zintegrowały, miło pożegnały lato, przywitały szkołę. Będzie okazja wymiany książek, będzie zbiórka generalnie książek, które zostaną przekazane dla domu dziecka.
Więcej informacji o projekcie na stronie www.funduszearchibial.pl w zakładce Streetworker oraz w Biurze Projektów w Białymstoku przy ulicy Warszawskiej 50. Więcej informacji o POKL na stronie www.poklwrotapodlasia.pl. Departament Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego ogłasza nabór wniosków do projektu systemowego w ramach poddziałania 9.1.2.
Rozpoczęliśmy nabór do projektów z zakresu indywidualizacji nauczania uczniów w klasach 1-3. Jest to projekt systemowy, który jest skierowany do wszystkich organów prowadzących szkół podstawowych w województwie podlaskim. I właśnie beneficjentem, który składa wniosek o dofinansowanie w tym projekcie, są organy prowadzące wszystkich szkół. Projektem objęci są uczniowie klas 1-3. W ramach tych projektów można realizować dwa rodzaje działań, to znaczy doposażenie bazy dydaktycznej szkół i przeprowadzenie zajęć indywidualizujących potrzeby uczniów właśnie z klas 1-3.
Projekty systemowe różnią się od konkursowych tym, że nie występuje typowa konkurencja pomiędzy beneficjentami. Wszystkie projekty poddane zostaną ocenie, skorygowane oraz przyjęte do realizacji.
Nabór trwa od 5 września do 24 października. Wnioski można przesyłać pocztą lub składać osobiście tutaj w naszej siedzibie przy ulicy Kleeberga 20 w Białymstoku. I wnioski składamy w jednym egzemplarzu papierowym, w jednym egzemplarzu elektronicznym. Podstawowe informacje są zawarte na naszej stronie internetowej pokl.wrotapodlasia.pl i tam jest ogłoszenie o konkursie, wszelkie niezbędne dokumenty, które są potrzebne do przygotowania wniosku, wszelkie wskazówki, instrukcja wypełniania wniosku o dofinansowanie. I można również takie informacje uzyskać u nas w punkcie informacji, jak też u wszystkich pracowników referatu.
Zapraszamy do aplikowania. Programy Zainwestuj w człowieka oglądaj w TV Białystok, lokalnych telewizjach kablowych oraz w internecie. Program jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.